Cześć, a dziś kolejny strój dnia. Mam na sobie t-shirt, który kupiłam w zeszłym roku w House'ie albo w Croppie. Bardzo fajny, taki luźny, to jest oczywiście L-ka standardowo, taki cały, jak nie wiem, czy to zobaczycie, cały taki poszarpany, jakby miał w ogóle 100 lat, taki powycierany. On ma dosyć duży dekolt, dlatego tak sobie go spuściłam na jedno ramię. Potem mam oczywiście stanik nude. Do tego mam jeansy też z tej samej serii co zawsze z Zary, te z zameczkami, tylko w kolorze granatowym. Na dole mam konwersy krótkie granatowe, dzisiaj taki cały outfit niebiesko-granatowy. Do tego mam dużą czarną torbę, dlatego że idę na zakupy, nie wiem jeszcze, co będę kupowała, a nie chce mi się nosić siat. I biorę też ramoneskę, dlatego że jest niby 16 stopni, ale wiecie co, co chwilę pada i ludzie ogólnie chodzą jakoś dziwnie grubo poubierani, tak więc lepiej sobie wezmę ramoneskę. I tak, to tyle. Mam nadzieję, że ten strój również Wam się podoba, taki codzienny. I do następnego, pa! Jest godzina 20 chyba 15. Zapaliłam światło, dlatego że trochę jest ciemno, tak się chmurzy cały dzień, może będzie padać. Ja jestem po całym dniu biegania po Obi, Leroyach i innych. Powiem Wam, że mam tyle rzeczy do kupienia, że tak naprawdę oglądam ciągle te wszystkie gazetki z tych dużych sklepów i ciągle za czymś jeżdżę. Niedługo Wam nagram taki filmik z rzeczami do domu, które ostatnio udało mi się kupić i wcale nie ma tego aż tak dużo, dlatego że nie śpieszę się z kupowaniem, po prostu kupuję po jednej, po dwie rzeczy i dopasowuję sobie, żeby potem nie było, że coś mi do czegoś po prostu nie będzie pasować. Z racji tego właśnie, że było dość ciepło w ciągu dnia, mimo tego, że się chmurzyło i latałam cały dzień, to słuchajcie, tak mnie bolą nogi, a jest sobota i postanowiłam tradycyjnie, jak to w sobotę, jechać nad morze. Ja Wam powiem, że ja uwielbiam morze, strasznie się cieszę, że tutaj mieszkam i mam możliwość pojechania sobie w każdej chwili tak naprawdę, bo ja mam dosłownie 15 minut, żeby dotrzeć nad morze samochodem. Tak więc wykorzystuję każdą chwilę, naprawdę, jak jest lato, jak jest ciepło, żeby tylko jechać. I właśnie, dzisiaj sobie ubrałam tak na luzaku, mam taką koszulkę z H&M-u. To jest taka koszulka, może uda mi się pokazać Wam, z takimi podwijanymi rękawkami. Ja mam jeszcze taką w paski granatowo-białą. Wiecie co? Nie przepadam za nimi, dlatego że one są dość tutaj takie mocno przy szyi, wiecie, wysoko. Ja nie przepadam za takimi t-shirtami. Ja w ogóle najbardziej lubię takie t-shirty w serek. Poza tym ona, jak widzicie, jest strasznie długa. Ja mam ją teraz przywiązaną w pasie taką bluzą z H&M-u, z takim białym napisem, taka cyfra tam jest jakaś biała. Przewiązałam sobie tą bluzę w sumie, powiem Wam szczerze, dlatego że myślę, że może być chłodno, więc nie chce mi się tego w ręku trzymać, jakąś małą tylko torebkę wezmę. Więc przewiązałam sobie tą bluzę tutaj w pasie na tą właśnie koszulkę, ale koszulka jakbym ją tak wiecie, puściła, to byłaby gdzieś pewnie dotąd. Na to wzięłam tradycyjnie ramoneskę, ciągle noszę tą samą, ostatnio przyczepiłam się do niej strasznie, pewnie mi się po tym sezonie będzie do wywalenia, no ale cóż, kupię sobie pewnie jakąś nową na przecenach znowu za 5 dyszek.
Chociaż mam jeszcze jakąś czarną, teraz tak sobie myślę, chyba ze Stradivariusa. Jednak najlepiej, słuchajcie, noszą mi się te czarne. Mam jeszcze fioletową, brązową, zieloną, ciemną brązową i faktycznie jednak czarna sprawdza się najlepiej. Po prostu czarny do wszystkiego pasuje. Do tego poniżej mam te spodnie z Bershki, takie z dziurą. Też spoko dżinsy, które właśnie noszę tylko tak po pracy, bo do pracy tak nie za bardzo, już Wam wiele razy to mówiłam. I na dole mam moje Reeboki. Ja uwielbiam Reeboki, Reeboki są bardzo, bardzo wygodnymi butami jak dla mnie, naprawdę chyba najwygodniejsze ze wszystkich Adidasów, dlatego zakładam te Reeboki, mogłabym ubrać równie dobrze białe, ale na ten piach, wiecie, jak będę tam chodziła gdzieś po plaży, to chyba nie bardzo. I tak to wszystko wygląda. Tak więc ja jadę, życzę Wam miłej soboty, chociaż nie wiem, czy to będzie w sobotę, tak więc do następnego, hej! Cześć, a dziś słuchajcie, mega upalny dzień, mega, jest niedziela i dlatego jestem tak mega lajtowo też ubrana, wychodzę tylko na chwilę. I mam na sobie t-shirt taki, który kupiłam w zeszłym roku na jakichś promocjach letnich w Bershce, on kosztował 20 tam parę złotych. Powiem Wam, że lubię go, podwijam sobie rękawy, bo on ma takie dosyć długie, tak więc dzisiaj taki biały t-shirt. On jest strasznie pognieciony, ale ja go wcale nie mam zamiaru prasować, dlatego że on i tak się zaraz wgniecie, tak więc w ogóle go nie prasuję, tak go wyprałam i zarzuciłam. Jeśli chodzi o spodenki, to również Bershka. Ja co roku spodenki kupuję na wyprzedażach letnich, wtedy takie spodenki kosztują około 15-20 zł. W zeszłym roku kupiłam właśnie dwie pary sobie, te i takie jeszcze jedne z frędzlami. Fajne, wiecie co, lubię je nosić, oczywiście noszę je tylko jak nie idę do pracy, ale dzisiaj jest naprawdę tak ciepło, że nawet nie chce mi się zakładać długich spodni, tym bardziej, że ja dosyć szybko chodzę i zawsze jest mi gorąco. Poniżej sandały z ccc, już je widzieliście, pomalowałam sobie paznokcie stóp na taki czerwony kolor, to jest mój nowy lakier z Miss Sporty. I do tego mam dużą torbę, torba jest z Pull and Bear. Nie wiem, czemu ją biorę, jakoś tak, słuchajcie, miałam ją pod ręką i dlatego ją chyba zakładam. Okulary mam standardowo na głowie, na pewno sobie je założę, to są te z Reserved i mam mokre włosy, które są spięte w kok, bo jest gorąco i jak jest ciepło, nie lubię, jak włosy wiszą mi na szyi, tak więc to tyle. Taki typowo letni outfit. Pamiętajcie, że ja Wam wrzucam outfity z tygodniowym opóźnieniem i w tym tygodniu było naprawdę bardzo, bardzo gorąco, zresztą co widać po outfitach. Ja już uciekam i życzę Wam miłego tygodnia. Pa! Cześć, a dziś poniedziałkowy strój dnia. Słuchajcie, cały weekend było mega, mega gorąco i dzisiaj jest 8:05 i znowu jest chyba ze 20 stopni już teraz. Tak więc ja mam taki lightowy strój dnia, mam czarną bluzkę na ramionczkach, czyli standard tak naprawdę u mnie. Mam też białe i jakieś tam zielone, szare, ale zawsze noszę czarne, znaczy zawsze, najczęściej noszę czarne. Na to mam taką narzutkę z H&M-u. Ja tą narzutkę kupiłam w zeszłym roku. To jest takie ala kimono, takiego dosyć takiego, wiecie co, zasłonowego, grubego materiału, ale generalnie jest taki luźny, więc myślę, że takie na teraz będzie akurat, przynajmniej na rano, jak będę biegła na autobus teraz.
Do tego mam boyfriendy. Te boyfriendy już widziałyście w wersji ciemniejszej w moich outfitach. Dzisiaj mam tą wersję jaśniejszą, bo jak wiecie, ja kupiłam sobie dwie pary. Myślę, że na taką pogodę generalnie mogłam założyć pewnie spódnicę, ale muszę wychodzić i nie chce mi się szukać, słuchajcie, tych spódnic, bo jeszcze mam tutaj trochę bałagan. Tak więc dzisiaj zakładam boyfriendy, na pewno będzie mi luźniej niż w zwykłych rurkach. Chłodniej przede wszystkim. I do tego mam sandały. Sandały widziałyście w zeszłym roku w jakimś holu. Ja je kupowałam na przecenie w ccc, <laughs> w CCC i naprawdę są bardzo fajne, bardzo wygodne, ładnie wyglądają, więc dzisiaj je zakładam. I do tego moja torebka ze Stradivariusa beżowo-różowa, taka bardzo letnia, ale myślę, że na tą pogodę jak najbardziej. I do tego mam na głowie standardowo okulary słoneczne, tak więc ja uciekam, życzę Wam miłego dnia. Pa! Cześć, a dziś kolejny strój dnia. Chcę Wam pokazać przede wszystkim koszulkę z Zary w rozmiarze L, którą pokazywałam Wam w haulu ubraniowym. Jak widzicie, ona nie jest wcale aż taka duża. Nie jest oczywiście taka przy ciele, no bo widzicie, że mam tu luz, ale jest taka akurat. No myślę, że na te upały, co są teraz, to ona jest idealna po prostu. Do tego mam spódnicę z Reserved, którą kupiłam chyba rok temu albo 2 lata temu. I zrobiłam wtedy błąd, bo napaliłam się na tą spódnicę i kupiłam sobie od razu dwie. To jest podstawowy błąd kupowania, dlatego że najpierw trzeba zacząć jedną nosić, żeby kupić sobie drugą. Ja oczywiście kupiłam od razu dwie, bo bałam się, że nie będzie. No i faktycznie później nie było. Ale muszę Wam powiedzieć, że te materiały piankowe to nie są moje ulubione materiały i jakoś tak ciężko mi tą spódnicę wystylizować. Ja po prostu zakładam do niej byle jaką koszulkę, tak rzucam jak teraz i idę. I jeśli chodzi o nogi, to dzisiaj mam, też w zeszłym roku Wam pokazywałam, chyba na koniec lata kupiłam sobie takie sandały. To są też sandały z ccc. Tak więc dzisiaj zakładam te sandały. One są jakieś takie w miarę, słuchajcie, wygodne. Czy nie w miarę, są wygodne. Więc pomyślałam sobie, że... A, i do tego moje białe nogi. Generalnie ostatnio się, słuchajcie, opalałam i opalałam tak naprawdę cały czas tylko twarz i dekolt i ręce, a nogi zostały tak jak widać. No nic, muszę je kiedyś opalić, więc muszę tak iść dzisiaj, trudno. Zaraz zarzucę kurtkę, wezmę torebkę i Wam się pokażę. I tak to wygląda w całości. Założyłam sobie kurtkę jeansową póki co i moją torebkę z panterki. Jak wiecie, ja strasznie lubię brąz z szarym, więc dlatego dzisiaj torebkę, którą ostatnio nosiłam, czyli taką beżowo-różową, zamieniłam sobie na panterkę. Założyłam katanę, ale pewnie ją zdejmę. I dzisiaj założę sobie moje okulary z Reserved. Przyczepiłam się takich brązowych, ostatnio je ciągle nosiłam. A dzisiaj postanowiłam, że założę sobie takie właśnie kocie z Reserved. Tak więc no to tyle. Mam nadzieję, że ten strój dnia Wam się podoba. To jest taki zwykły, prosty, który myślę, że sprawdzi się w taki gorący dzień jak dzisiaj. I to tyle. Miłego dnia Wam życzę. Pa!
Cześć, a dziś słuchajcie, trochę taki cieplejszy strój dnia, jak można tak to nazwać w ogóle, dlatego że jest czwartek, pogoda się troszeczkę ochłodziła, nie wiem, jak jest na dworzu, bo jeszcze nie byłam, ale nie ma słońca i jest około 15 stopni, więc no w porównaniu do tego, co było wczoraj czy przedwczoraj, czyli 27 w cieniu, jest jakby nie patrzeć trochę chłodniej. Ja na sobie mam t-shirta na ramionczkach standardowo, tego z H&M-u, naprawdę jakościowo one są super. Do tego mam kurtkę, kurtka jest z Croppa, kupiona w zeszłym roku na jakiejś promocji. Ona jest taka, nie wiem, co to jest, to nie jest panterka, to jest takie, wiecie, jakieś ciapki tam ma. Generalnie wykończona jest taką czarną lamówką, to jest taki typowy bomber jacket. Teraz może tego tak nie widać, bo jest rozpięta. Jest poza tym bardzo cienka, ale ma sztuczny materiał i ten materiał nie przepuszcza powietrza i chyba dlatego nie miałam jej ani razu, z tego co pamiętam, założonej. Tak więc dzisiaj jest debiut, będę ją testować, zobaczymy, czy się zgrzeje, czy nie. Do tego mam spodnie grafitowe z Zary, to są te moje z zameczkami po bokach, też bardzo, bardzo je lubię. I na dole, jak już widzicie, mam, nie wiem, jak te buty się nazywają, lordsy, chyba lordsy, i ja je kupiłam w zeszłym roku w H&M-ie. Wiecie co? Tak sobie. Czasami są wygodne, czasami nie. Zależy. Ja ostatnio jak chodzę tylko w trampkach, to słuchajcie, w niczym nie jest mi wygodnie, także zobaczymy. Nie będę daleko szła, idę tylko 10 minut piechotą, tak więc zobaczymy, jak się sprawdzą. Zobaczymy, czy się zgrzeje w kurtce i to tyle. Życzę Wam miłego dnia. Do następnego filmiku. Hej! A w sumie jeszcze bym zapomniała, pokażę Wam jeszcze okulary słoneczne, bo standardowo biorę okulary, tak więc tak naprawdę całość będzie wyglądała tak.